Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i chciałbym Wam przedstawić pewien błąd, pewien wirus i sposób, jak go prawdopodobnie naprawić. Czy on działa, to jeszcze nie wiem, ale zobaczymy. No możliwe, że zadziała. Co ten wirus robi? Jak widzicie, strasznie spamuje, wysyła wiadomości: hej, to twój nowy obraz, profil, wysyła stronę. My to pobieramy, ściągamy to, instalujemy, nam wyskakuje tu do góry komunikat, coś tam zezwól i już mamy dupę. Strasznie spamuje naszym kolegom Facebooka. Strasznie spamuje nam właśnie Skype'a. No i to jest właśnie niemiłe. Ja no nadałem się niestety na to nabrać, dopiero po czasie znajomy mi powiedział, że to jest wirus, więc no mówi się trudno, no Jezu, no dałem się nabrać. No więc sposób, jak to naprawić, no nie jestem pewny, ale no wchodzimy tutaj w narzędzia, opcje, wchodzimy w zaawansowane i wchodzimy tutaj, gdzie są te dwie strzałeczki, zarządzanie dostępem innych programów do Skype'a. Wy będziecie mieli tu jakieś takie różne, nie wiem co to programy, weźcie je, pozaznaczajcie i naduście usuń, żeby po prostu je zlikwidować, żeby tutaj nic nie było. Jeśli tak, zapisujemy i to jest taka właśnie pierwsza sprawa. Druga, wchodzimy w start, wpisujemy we wyszukaj albo w uruchom procent app data procent. Potwierdzamy enterem i u mnie to wygląda mniej więcej w taki sposób. Na samym dole właśnie znalazłem jakieś pliki, w ogóle co to jest? Tu widzę jakieś kurde ze Skype'a, no nie wiem, czy to w ogóle miałem, ale ja to usunę i zlikwiduję to ze śmietnika i naprawdę zobaczymy, czy to zadziała. Jak tak, no to naprawdę będę się bardzo cieszył. Z jednej strony, że wam pomogłem i że sam sobie pomogłem i że nie denerwuję znajomych tym, no bo naprawdę zobaczcie, jaki to jest spam. I to nieraz wysyła, często, bardzo często to wysyła nieraz nam. Więc pierwsza rada dla tych, którzy jeszcze takiego czegoś się z takim czymś nie spotkali. To proszę, nie ściągajcie tego, nie zaśmiecajcie sobie komputera, nie wirusujcie sobie tego Skype'a, tego gówna wszystkiego. To się naprawdę nie opłaca. Drugie, że po prostu no po prostu nie ma co ufać, powiedzmy, komuś takiemu, kto wam to wyśle, bo to nie chodzi o to, że po prostu ktoś ogólnie, że wasz kolega chce was tutaj strollować wam <laughs> Facebooka na złość, to po prostu samo się wysyła, jeśli to pobierzecie, więc radzę wam tego nie pobierać, nie róbcie z tym nic. Więc jeśli wam pomogłem i w ogóle jeśli sam sobie pomogłem, to napiszcie w komentarzu, bo chcę to widzieć, czy dałem radę wam pomóc i sobie. A więc do zobaczenia, na razie.